Getac Assist zapewnia zdalną pomoc specjalistom, którzy potrzebują szybkiego wsparcia w terenie. To połączenie wytrzymałej, lekkiej kamery nasobnej, zazwyczaj mocowanej do ubrania, oraz dedykowanego oprogramowania, które umożliwia transmisję wideo i wsparcie ekspertów w czasie rzeczywistym za pośrednictwem urządzenia mobilnego. Kamera została zaprojektowana z myślą o pracy w ekstremalnych warunkach. Posiada certyfikaty odporności na wstrząsy, wibracje, ekstremalne temperatury, wodę, pył, co czyni ją niezawodną nawet w najtrudniejszych środowiskach. Dzięki stabilizacji obrazu oraz możliwości transmisji w cztery K zapewnia wysoką jakość przekazu. Całość waży niewiele, a bateria wytrzymuje nawet do dziesięciu godzin pracy ciągłej. Do działania potrzebujesz tylko trzech elementów: kamery nasobnej Getac, dedykowanego oprogramowania w zestawie oraz urządzenia mobilnego, na przykład smartfona lub wzmocnionego tabletu Getac. Oprogramowanie pozwala na tworzenie adnotacji, nagrywanie transmisji czy udostępnianie ekranu. Co więcej, działa płynnie na wielu różnych urządzeniach. Kliknij w link i przekonaj się, jak Getac Assist może odmienić Twoją firmę.